Jestem w dawnej wsi Tyskowa. Tutaj jest taki znany dosyć cmentarzyk. Tą bardziej znaną część za chwilę pokażę, a tutaj po prostu zachwyciły mnie te mogiły porośnięte. No nie wiem, co to jest, ale jakąś taką płożącą się rośliną. A tuż obok jest cerkwisko, w którym zresztą, jak wyczytałem z ogłoszenia, które umieszczono na drzewie, odbywają się jeszcze msze czasami. To jest blisko Górzanki, a z tego co pamiętam, ksiądz z Górzanki jest właśnie zaangażowany w zachowanie pamięci o właśnie dawnych cerkwiach. Tak samo jest też w Studennem, gdzie nie zachowało się praktycznie nic oprócz jakiegoś tam obrysu. Jest bardzo podobny stalowy krzyż, który zaraz pokażę. A tu jest, tu są właśnie groby rodziny Budzińskich, te są takie ogrodzone, no w ładnym stanie zachowane. No nie oszukujmy się, dlatego się też zachowały, że są to ewidentnie polskie groby. Tutaj dwoje dzieci, Kazimierz Budziński i Antoni i Katarzyna, którzy mają tę samą datę urodzenia, czyli być może bliźnięta. No i ich zdjęcia są na nagrobkach. No tu właśnie cerkwisko. Tyle zostało z cerkwi. Teraz wchodzimy od prezbiterium zapewne. Tutaj jest taki zrobiony z kamieni ołtarz. No i zaimprowizowane ławki właśnie zapewne ze względu na te msze, które się odbywają. O dziwo zachowała się jeszcze taka pewna trójdzielność. Widać te ściany, podmurówki wyznaczają trzy obszary. O, to ciekawe, bo <clears throat> tutaj na tym krzyżu jest napisane, że tutaj był kościół łaciński do trzydziestego szóstego roku, a od trzydziestego siódmego roku w miejsce rozebranego kościoła stanęła cerkiew grecko-katolicka pod wezwaniem świętego Michała Archanioła. Rozebrana w pięćdziesiątym trzecim roku, czyli zaledwie szesnaście lat stała ta cerkiew. Tutaj zapewne jakieś pozostałości, pewnie Blachy z dachu tej cerkwi, nie wiem, może rynien. Bardzo klimatyczne miejsce, dające dużo do myślenia i też takie na uboczu troszkę. A tutaj tradycyjnie wielka lipa. Bardzo klimatyczne miejsce. Ten ciągnik, który słychać w tle, to trochę mnie tak nawet ucieszył, bo jak tutaj wchodziłem, to na początku drogi słyszałem jakieś bardzo dziwne dźwięki. Później się okazało, że to był kruk, który wydawał takie aż jakieś dziwne bulgotanie. Nigdy nie słyszałem, żeby kruki wydawały takie, takie dźwięki, no ale są to bardzo zdolne ptaki, więc na pewno ich repertuar jest spory. A później słyszałem jakieś takie dziwne sapania, jakieś, e, jakieś dziwne takie pofukiwania może. E, I też widziałem miejsce wyleżane przez jakieś duże zwierzę, także ten ciągnik, który na pewno tutaj spłoszył te zwierzęta, no troszkę mnie ucieszył, mimo że normalnie bym pewnie no, był lekko zniesmaczony zakłóceniem ciszy, a jest tutaj bardzo, bardzo cicho. Idę dalej, może uda mi się wejść na przełęcz Hyrcza. Nie jestem pewien, jakiego rodzaju droga tam prowadzi i czy nie utonę tam w błocie, ale zobaczymy. I dotarłem do bardzo klimatycznej kapliczki, o której nic nie wiem. Także obejrzę ją sobie w ciszy i idę dalej. No i warto było iść dalej, bo to doszedłem do takiej polany, na w której rozpościera się widok na pasmo Łopiennika. Jeśli bym szedł dalej tą drogą, to doszedłbym do cerkwi w Łopience. Ale straszne błoto i ślisko, więc nie chce mi się już schodzić w dół do miejsca, w którym i tak już byłem i w którym zapewne jest milion ludzi w tej chwili. Także będę wracał. Mam jakieś cztery kilometry za sobą i tyle samo z powrotem, także po drodze jeszcze za kapliczką była wiata, w której była historia tej kapliczki. Może jak będę wracał, to o tym opowiem. W ogóle ta łąka to jest niesamowite, ona nie będzie tego pewnie słychać na filmie, ale ona aż wrze od różnych owadów zapylających, od pszczół, e, nie wiem, różnych innych gatunków, które nie mam pojęcia, które są do pszczół, które podobne. No coś, coś niesamowitego naprawdę. No i ten widok. Ten widok jest naprawdę niesamowity.
I jestem tu sam. Po drodze spotkałem mm, może pięcioro turystów. Na szczęście takich prawdziwych, czyli nie komunikujących się ze sobą na odległość półtora metra krzykiem, jak to jest niestety częste wśród ludzi, którzy nagle poznali wielkie przestrzenie i wydaje mi się, że powinni krzyczeć do siebie. No, może nie powinienem tak mówić, no ale, ale tak to niestety czasami jest. No i w tym momencie to jestem z siebie naprawdę dumny, bo tutaj jest też ławeczka, e, ta ławeczka z tych serii pięćdziesięciu ławeczek z okazji pięćdziesięciu lat S K P B Rzeszów, czyli Studenckiego Koła Przewodniców, Przewodników Beskidzkich. No i te ławeczki są naprawdę w takich najbardziej niesamowitych miejscach. W ogóle to można sprawdzić w internecie, gdzie te ławeczki są. Ale ja tego nie robię, bo chcę sobie po prostu... Chcę czerpać radość z odkrywania ich. Tak przypadkiem po prostu. I wtedy jak taką ławeczkę znajdę, to wiem, że dzisiaj wybrałem miejsce doceniane przez prawdziwych też koneserów Bieszczadów. No to historia jest taka, że ta kapliczka, kapliczka została zbudowana początkowo na początku osiemnastego wieku, potem była kolejna. Przepraszam, ale jestem lekko zasapany. No i tutaj jakby tutaj idzie się drogą, która kiedyś łączyła Łopienkę i Tyskową, dziś wsie już nieistniejące. No i od tej kapliczki do Łopienki było trzynaście krzyży, czyli tak jakby kalwaria. No bo ta kapliczka po prostu pełniła jakąś taką funkcję dla pielgrzymów. Czy też, żeby mogli się tu schronić, czy pomodlić. No i prawdopodobnie odprawiano tutaj również też msze, <clears throat> ale yy, znaczy takie drogi krzyżowe właściwie. Ta ostatnia droga krzyżowa odbyła się prawdopodobnie jeszcze w czterdziestym trzecim roku. I od tamtego czasu już wiadomo mniej więcej, co było dalej. Niezwykle urokliwe miejsce, a w ogóle odbudowane w latach dziewięćdziesiąt pięć chyba dwa tysiące. No bo też popadło w ruinę po drugiej wojnie oczywiście.
No bardzo, bardzo takie zaciszne i klimatyczne miejsce. A tam jest przełęcz Hyrcza za tymi tutaj krzakami, te polany mniej więcej to jest, to jest przełęcz Hyrcza. Obecnie tutaj obwarowana tabliczkami, że jest to teren prywatny i wstęp wzbroniony. A w zasadzie mógłbym zignorować te znaki, no ale jednak ja chyba nie będę tam się pchał, tylko będę powoli wracał. I tak myślę, że widoki z tej przełęczy tutaj nie będą ładniejsze niż z tej polany widokowej, na której byłem przed chwilą. A takie to błoto jest. Takie naprawdę typowo bieszczadzkie i, i kleiste. A to jest właściwie taki paradoks. Jak coś tak śliskiego może być jedno, jednocześnie tak kleiste? Hmm. To chyba tylko w Bieszczadach jest możliwe. To bieszczadzkie błoto jest tutaj inne niż gdziekolwiek indziej. Nie wiem, z czego to wynika, ale na serio, tak właśnie jest. No dobra, jednak wszedłem tutaj na tą przełęcz. Zdaje się, że te znaki nie dotyczą tej drogi. A nawet jeśli, to właściciel terenu ma obowiązek poinformować mnie, że powinienem ten teren opuścić, a dopiero później może wezwać policję, jeśli odmówię opuszczenia terenu. Takie jest prawo dotyczące nieogrodzonych terenów prywatnych. Skąd to wiem? Hmm, no cóż, <laughs> niestety zbyt często takie tablice spotykałem w miejscach, które bardzo chciałem zwiedzić i musiałem trochę poszukać. Nie tylko tutaj to się dzieje, ale też w Beskidach podobno to jest nagminne, ale też w Wielkopolsce. Na przykład w Dolinie Głuszynki też są takie tablice i właściwie nie wiadomo dlaczego. Często jest tak, że to jest jakby niechęć właściciela do ludzi, którzy jeździliby tutaj na przykład kładami albo samochodami terenowymi, a wobec piechurów on nie miałby żadnych, mm, żadnych pretensji. Także no ja... No moje zdanie na temat offroadu i, i kładów jest dosyć, dosyć mocno sprecyzowane i nie, nie ukrywam, radykalne. No ale tak właśnie jest. Tak właśnie jest. Nie wspominam już o motocyklach crossowych, które to są po prostu... No ale jak ktoś nie ma siły pedałować, no to musi mieć silnik. No trudno. Jeśli ma tak słabe nogi. No pięknie tu jest. Jeszcze wyszło słońce. W ogóle od rana było pochmurno. A teraz jest tak słonecznie, przyjemnie. Najchętniej to mi się gdzieś tutaj walnął na tą łąkę i zdrzemnął.
Może tak zrobię. A tutaj za tym murem z drewna znajduje się jeden z ostatnich czynnych wypałów węgla. Wydaje mi się, że tutaj były kręcone też e, sceny z Watahy, a konkretnie sceny ujęcia Wiśniaka, chyba w drugim sezonie. Nie jestem tego pewien, ale tak mi ten mur drewniany to przypomina. E, tak, turyści bardzo by chcieli odwiedzać te wypały, e, ale niektóre z nich są prowadzone przez ludzi, którzy tutaj szukają świętego spokoju i też należy to uszanować. Myślę, że ta ściana z drewna jest jak najbardziej już to sygnalizująca. Jak tutaj szedłem w tą stronę, to widziałem grupę motocyklistów, w których jeden wszedł na traktor, który tutaj stał i próbował przywołać tutaj gospodarza obiektu. Ach, no, no, no cóż, chyba, chyba nie tak to powinno wyglądać, no ale... I kończę dzień takim oto widokiem na praktycznie całe polskie te wysokie Bieszczady. Jest tu dzisiaj strasznie dużo ludzi, ale trudno się dziwić, bo z tego punktu widokowego w Lutowiskach jest naprawdę najlepszy chyba widok na Bieszczady. Słońce chyli się ku zachodowi, ja za chwilę przez lornetkę zobaczę, czy to zachodzące słońce rozświetli krzyż na Tarnicy. Także będzie go widać. Jeśli oglądaliście do końca, jak zwykle serdecznie pozdrawiam.